Podczas Xbox Games Showcase Extended dowiedzieliśmy się znacznie więcej o Avowed, Lies of P i Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Phantom Liberty, a nawet usłyszeliśmy o kilku zupełnie nowych tytułach. Oto wszystkie informacje o nowych grach na konsolę Xbox. Pierwszoosobowa gra Action R P G studia Obsidian była jedną z gwiazd tegorocznego showcase, a dzięki pokazowi Extended wiemy o niej jeszcze więcej. Akcja Avowed rozgrywa się w The Living Lands, odległym regionie krainy fantasy Eora. Świat gry składa się z szeregu połączonych ze sobą otwartych obszarów i będzie mniej więcej tej samej wielkości co The Outer Worlds czy Knights of the Old Republic dwa. I choć Eora jest tym samym światem, w którym rozgrywają się gry Pillars of Eternity, Avowed oferuje zupełnie odrębną historię, więc nie trzeba znać tych gier, by wiedzieć, o co chodzi. Powracający fani zobaczą jednak kilka znajomych twarzy w nowej grze, więc jeśli chcecie najpierw nadrobić zaległości, oba tytuły z serii Pillars są dostępne w ramach Xbox i P C Game Pass. Oczywiście nie zabraknie też nowych postaci, takich jak Kai, niebieski koleżka, którego poznaliśmy w nowym zwiastunie Avowed. To zaprawiony w bojach żołnierz, z którym lepiej nie zadzierać, choć najwyraźniej ma też niezłe poczucie humoru.
People don't like you very much, do they?
Jeśli chodzi o postać gracza, dowiedzieliśmy się, że jest on wysłannikiem Imperium Aedyr, którego celem jest zbadanie tajemniczej plagi dusz, która trawi The Living Lands. Ma więc pewne powiązania polityczne, a także własne niezwykłe połączenie duszy ze światem, które splata go z dziwnymi siłami działającymi w tym regionie. Nic dziwnego, że Kai jest nieco zaniepokojony. Co ważne, chociaż zmieniliśmy perspektywę na pierwszoosobową, gracze mogą spodziewać się takiej samej złożoności i różnorodności systemu walki, jak w grach z serii Pillars. Więc bez względu na to, czy chcecie władać dwiema brońmi, czy strzelać ognistymi kulami z palców, będziecie mieli mnóstwo opcji na dopracowanie swojej postaci. Exoprimal to trzecioosobowa strzelanka, która zawiera odpowiedź na odwieczne pytanie ludzkości. Kto wygrałby pojedynek, my w hiperzaawansowanym mechu czy tyranozaur? Extended Showcase dało nam wgląd w więcej wariantów eksowdzianek, które gracze będą mogli założyć podczas walki z dinozaurami i z których każdy oferuje inne specjalne zdolności. Po raz pierwszy przyjrzeliśmy się również trybowi kooperacji o nazwie Savage Gauntlet, w którym nasi exofighterzy biorą udział w misjach P V E w pięcioosobowych drużynach, rywalizując z innymi zespołami z całego świata o to, kto ukończy misję w najkrótszym czasie. Exoprimal wygląda dość absurdalnie, a nawet absurdalnie odlotowo i trafi prosto do Game Passa czternastego lipca.
Dzięki darmowej wersji demo i naszemu wideo z poradami, które znajdziecie w górnym rogu, gracze mieli już okazję całkiem dobrze zapoznać się ze stylowym, nowym Souls-like'iem inspirowanym historią Pinokia, Lies of P. Ale czy to wszystko nie sprawiło, że chcielibyście dowiedzieć się o nim jeszcze więcej? W najnowszej prezentacji Lies of P dowiedzieliśmy się więcej o ramieniu Legionu, różnych potworach, z którymi będzie musiał się zmierzyć nasz protagonista, oraz widmach, które można przywołać do pomocy w trudnych sytuacjach. Gdy Lies of P wyląduje w Game Passie dziewiętnastego września, sprawdzone zostaną nie tylko wasze umiejętności bojowe, ale także sumienie. Czy będziecie okłamywać napotkane postacie, by nie narażać ich na cierpienie, czy też zawsze będziecie kierować się szczerością? Którekolwiek rozwiązanie wybierzecie, spodziewajcie się, że wasze wybory odbiją się szerokim echem w świecie gry. Zespół stojący za Spiritfarerem powraca z czymś równie wspaniałym, ale o wiele mniej spokojnym, a przynajmniej niewypełnionym kłamiącymi kukiełkami. thirty-three Immortals to wieloosobowa gra o przemierzaniu podziemi inspirowana boską komedią Dantego. Nie będziemy jednak eksplorować tych podziemi w trzy lub czteroosobowych drużynach, lecz wspólnie z trzydziestoma dwoma innymi graczami, co zapewni nam całkowicie unikalne, multiplayerowe doświadczenie. Wygląda to na ekscytującą odmianę dla Thunder Lotus i niesamowicie fajny nowy spin formatu roguelike. Dodatkowo thirty-three Immortals trafi prosto do Xbox i P C Game Pass. I co najważniejsze, wygląda na to, że Philowi Spencerowi się podobało. Lepszej polecajki nie znajdziecie. Poznaliśmy też dziesięć zupełnie nowych tytułów indie, które dzięki I D at Xbox trafią do Game Passa. Bogata lista gier, wśród których znajdziemy zarówno skorupiakowego Souls-like'a Another Crab's Treasure, jak i czarująco oldschoolowe Sea of Stars, jeszcze bardziej urozmaici bibliotekę Game Passa, pozwalając graczom eksplorować morskie głębiny, opiekować się chorymi kosmitami, a nawet hasać po okolicy jako psotny miejski kociak. Naprawdę, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Czteroosobowa gra grozy Phasmophobia, która zdążyła już nieźle przerazić graczy P C, w sierpniu tego roku trafi na konsolę Xbox Series X i S. W tym domu dzieją się naprawdę dziwne, nadprzyrodzone rzeczy. Zamiast jednak wykorzystać je do stworzenia niezwykle udanej serii filmów found footage, wraz z przyjaciółmi postanawiacie zbadać prawdziwe źródło tych zjawisk. Współpracujcie, odkrywając i zbierając dowody, a do tego korzystając z najbardziej zaawansowanych technologii do polowania na duchy. The First Descendant to trzecioosobowy looter shooter, który został zbudowany przy użyciu silnika Unreal pięć i który wygląda absolutnie zachwycająco. W grze przyjdzie nam wybierać spośród śmiertelnie niebezpiecznych potomków, z których każdy może pochwalić się wyjątkowym, zaawansowanym technologicznie orężem. A później będziemy musieli połączyć siły z maksymalnie trzema innymi graczami w trybie kooperacji, taktycznie łącząc swoje umiejętności w walkach z potężnymi bossami.
Co najważniejsze, The First Descendant będzie całkowicie darmową grą i będzie oferować pełny crossplay między konsolami Xbox Series X i S, Xbox One oraz P C-tami. Premiera gry planowana jest na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a wcześniej będzie można ją wypróbować w ramach crossplay bety, która potrwa od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego sierpnia. Dowiedzieliśmy się również więcej o The Lamplighters League, taktycznej przygodówce od twórców serii Shadowrun Returns i BattleTech. W tej alternatywnej wersji lat trzydziestych nic nie jest takie, jak się wydaje. Spiski i kulty są tu na porządku dziennym, więc razem ze swoją bandą wyrzutków będziecie musieli podróżować po świecie, by się nimi zająć. Nie jesteście najlepszym zespołem do tego zadania, ale jesteście najlepszym, jaki był dostępny, więc do roboty. Cokolwiek się stanie, przygotujcie się na niesamowitą przygodę trzeciego października, kiedy The Lamplighters League pojawi się na Xbox Series X i S jako premierowy tytuł w Game Passie. O tak, ta gra zapowiada się naprawdę ciekawie. Towerborne było jedną z nowych gier zapowiedzianych podczas Xbox Showcase, a teraz mieliśmy okazję jeszcze bliżej przyjrzeć się tej intrygującej produkcji action R P G w dwa i pół D. Towerborne, które trafi do Game Passa już w dniu premiery, kładzie duży nacisk na tryb kooperacji, pozwalając graczom łączyć siły zarówno w sieci, jak i na kanapie. Podstawowy schemat rozgrywki zakłada wyruszenie w świat, skopanie kilku tyłków dzięki szybkiemu i płynnemu systemowi walki, a następnie zabranie wszystkich zdobytych łupów z powrotem do domu, by tam stworzyć jeszcze potężniejszy ekwipunek. Aha, a powrót do domu oznacza wspaniały duży wiatrak zwany dzwonnicą. Całkiem nieźle, prawda? Deweloperzy mają też wielkie plany na przyszłość. Towerborne będzie grą sezonową z nowymi wątkami fabularnymi, ekwipunkiem, zadaniami, biomami i bossami. Wyobraźcie sobie Super Monkey Ball, ale znacznie lepiej uzbrojone, a będziecie mieć dość dobry obraz Go Mecha Ball. W tym szalonym roguelite gracze mogą szybko przełączać się między dwiema formami: potężnym uzbrojonym w broń mechem i zwinną toczącą się kulą. Spodziewajcie się mnóstwa wybuchowej akcji, setek różnych broni i całej masy toczenia się, gdy Go Mecha Ball pojawi się ekskluzywnie na P C-tach i konsolach Xbox na początku przyszłego roku. Oprócz tych rewelacyjnych nowych gier, zobaczyliśmy również niektóre z nadchodzących aktualizacji, w tym jedną, którą wszyscy mocno się ekscytują. Mieliśmy okazję dokładnie przyjrzeć się nadchodzącemu, ogromnemu rozszerzeniu do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zarówno Quest Director Paweł Sasko, jak i legendarny niszczyciel Matrixa, miłośnik psiaków oraz znakomity awanturnik Keanu Reeves pojawili się, by opowiedzieć nam o nim więcej. Widmo wolności zabierze nas do nowej części Night City zwanej Dogtown, najniebezpieczniejszej dzielnicy w mieście.
Znajdziemy tu dobrze prosperujący czarny rynek, idealne miejsce, by zdobyć nową broń lub cybersprzęt, w tym unikalne przedmioty, których nie znajdziemy nigdzie indziej. Są to jedne z najpotężniejszych elementów ekwipunku w grze, ale ze względu na to, że pochodzą z czarnego rynku, są również dość niestabilne, więc korzystajcie z nich ostrożnie. Pewnie nie będziecie też musieli długo czekać, żeby wypróbować nowy gear, ponieważ Dogtown leży poza oficjalną jurysdykcją policji. Złamcie tutejsze zasady, a będziecie ścigani przez bojówki Barghest, a te naprawdę z nikim się nie cackają. Zespół C D Projekt Red całkowicie przebudował system policyjny, dzięki czemu ich reakcje są bardziej dynamiczne i zróżnicowane, więc nie spodziewajcie się łatwych ucieczek. Dowiedzieliśmy się również nieco więcej o nowej postaci Idrisa Elby, Solomonie Reedzie. Podobnie jak Johnny Silverhand, Solomon jest kimś, kto został odsunięty na bok przez władzę i wygląda na to, że może mieć o to trochę pretensji. Ale jestem pewien, że potraktuje to bardzo łagodnie, w przeciwieństwie do następnej gry. Bo Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem nie jest jedynym tytułem, w którym pojawi się dodatkowa, ekscytująca zawartość. Odjechana pierwszoosobowa strzelanka High on Life doczeka się nowego, pełnego grozy rozdziału zatytułowanego High on Knife. Zapowiada się na mrożącą krew w żyłach przygodę, w której towarzyszyć nam będzie nowa gadająca broń o imieniu Harper, której głosu użyczyła Sarah Sherman z Saturday Night Live. A czekając na tę przerażającą opowieść, możecie już teraz sprawdzić podstawową wersję gry w ramach Xbox i P C Game Pass. Fallout siedemdziesiąt sześć również dołączyło do zabawy z nową, upiorną, darmową aktualizacją Once in a Blue Moon, która rozświetliła niebo dwudziestego czerwca. W Appalachach grasują nowe kryptydy, znane lokalnie jako Blue Devil i Ogua. Doszło też kilka nowych wydarzeń publicznych, w których gracze mogą wziąć udział. Macie więc kilka nowych powodów, dla których powinniście sprawdzić Fallouta siedemdziesiąt sześć, który jest dostępny w usłudze P C i Xbox Game Pass. Jeśli nadal trzyma was szaleństwo hifi Rush, to uważajcie, bo najbardziej porywająca gra rytmiczno-zręcznościowa na świecie otrzymała dwa nowe tryby rozgrywki. B P M Rush to tryb turbo, który pozwala podkręcać rytm, pokonując wrogów aż do pełnego dubstepu. No i jest jeszcze Power Up Tower Up, który pozbawia Czaja jego umiejętności i zmusza go do walki o ich odzyskanie. Oba nowe tryby pojawiły się za darmo piątego lipca, więc pobierajcie hifi Rush z Game Passa już teraz i wbijajcie w rytm. Duna część druga zapowiada się na jeden z największych filmowych hitów tego roku. W końcu nie na darmo Elvis zgolił wszystkie włosy. A dzięki nowemu rozszerzeniu posiadacze Microsoft Flight Simulator będą mogli sięgnąć po kosmiczną technologię. Darmowa aktualizacja inspirowana Duną pojawi się trzeciego listopada, tego samego dnia co film, i wprowadzi do świata gry takie kultowe pojazdy jak Ornitopter. A sam Microsoft Flight Simulator jest dostępny w ramach subskrypcji Xbox i P C Game Pass. Nasza lista powodów do ekscytacji konsolą Xbox stała się jeszcze dłuższa, a wasza? Napiszcie w komentarzach, co spodobało wam się najbardziej. Trzymajcie się, cześć!